Myju, myju tu i pucu, pucu tam. Ma ciałko być na glanc.
Jeszcze raz.
I raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. I ziu, i bum, i ziu, i bum. Pieszczoszki plecków raz, pieszczoszki plecków dwa. Specjalny wzgląd dla pupci, fiku, miku w krok.
Etu! A ja tu miała Maryjko la paella.
Where did you come from? Where did you go?
Etu!
Oh, my love.